Panie Jezu, przychodzimy przed Twoje oblicze, spotkać się z Tobą, uzyskać od Ciebie pocieszenie. Pragniemy tego, abyś ocierał łzy z naszych policzków. Ty wiesz, przez jakie trudy przechodzimy w życiu, jak bardzo zostaliśmy poranieni. Panie Jezu, dziękujemy Ci za to, że jesteś w każdej sytuacji naszego życia. Kiedy jest dobrze, kiedy jesteśmy radośni, kiedy wszystko układa się po naszej myśli. Tylko w takich sytuacjach najczęściej budujemy na sobie. Dopiero kiedy przychodzi trud, kiedy zostaliśmy zwiedzeni, kiedy podjęliśmy działania pod wpływem emocji i popełniliśmy błędy i upadliśmy, poraniliśmy siebie i bliskich. I tak miotamy się w tej sytuacji, w której sami sobie zgotowaliśmy, że już ludzką mocą nie jesteśmy w stanie rozwiązać tych węzłów, którymi jesteśmy splątani. To najczęściej są sytuacje, w których w takiej beznadziei, poczuciu beznadziei przychodzimy do Ciebie. I Ty jesteś. Ty jesteś skałą, na której wszystko można zbudować. Ty jesteś trwały, niezmienny, uparty i zazdrosny. Nieustannie nas wyczekujesz, aż w końcu zamilkniemy, aż w końcu podniesiemy wzrok i spotkamy się z Twoimi kochającymi oczami. Aż w końcu zaczniemy Ciebie słuchać. Ty mówisz do naszego serca dość wyraźnie, kiedy żyjemy w bliskości z Tobą, ale też posługujesz się wszystkimi osobami, które posyłasz nam na drodze życia, które mogą wyświadczyć nam jakąś dobrą radę, sugestię, podzielić się doświadczeniem, mądrością życiową. Panie, pragniemy Ci dziękować i błogosławić Cię za to, że posyłasz nam na drogę naszego życia swoich przyjaciół. I chcemy Ci dziękować za to, że obdarzyłeś nas łaską wiary i że w każdym z nas złożyłeś taką ogromną tęsknotę za miłością do Ciebie, za miłością do Boga Ojca. Nic na tym świecie, nic nie jest w stanie nas zaspokoić, bo to jest taka tęsknota, którą Ty jesteś w stanie, Panie Jezu, wypełnić.
Przyjdź do mnie i pokaż mi rany Twe.
Przyjdź do mnie, uleczę cię. Przyjdź do mnie, ma miłość ukoi ból. Przyjdź do mnie, zaufaj mi. Nie
Nie bój się, przyjdź do mnie, ja jestem twój Bóg, twój Pan, twój Zbawca. Nie bój się, nie lękaj się. Nie bój się, przyjdź do mnie, ja jestem twój Bóg, twój Pan, twój Zbawca. Nie bój się, nie lękaj się.
Przyjdź do mnie i oddaj mi troski swe. Przyjdź do mnie, wysłucham cię. Przyjdź do mnie i powierz się w ręce me. Przyjdź do mnie, podniosę cię.
Nie bój się, przyjdź do mnie, ja jestem twój Bóg, twój Pan, twój Zbawca. Nie bój się, nie lękaj się. Nie bój się, przyjdź do mnie, ja jestem twój Bóg, twój Pan, twój Zbawca. Nie bój się, nie lękaj się.
Przyjdź do mnie, osuszę twą każdą łzę. Przyjdź do mnie, utulę cię. Przyjdź do mnie, odmienię dziś smutki twe. Przyjdź do mnie, rozraduj się.
Nie bój się, przyjdź do mnie, ja jestem twój Bóg, twój Pan, twój Zbawca. Nie bój się, nie lękaj się. Nie bój się, przyjdź do mnie, ja jestem twój Bóg, twój Pan, twój Zbawca. Nie bój się, nie lękaj się.
Widzicie, jak zespół pięknie śpiewa, jakie to są bardzo dobre materiały. Zachęcam, żebyście dali kciuk w górę, subskrybujcie ten kanał, kanał Prawego Brzegu. Napiszcie komentarz, one bardzo pomagają, żeby kanał się mógł rozwijać. Bardzo Wam dziękuję, że jesteście razem z nami. Wszystkiego dobrego.